Znacie wyrażenie Hva sa du? Oznacza ono, co powiedziałeś? I jest niezwykle przydatne, szczególnie dla początkujących, uczących się norweskiego. Ale po kolei. Cześć, mam na imię Grzegorz, a językiem norweskim zajmuję się od ponad 15 lat. W tej lekcji nauczysz się jednego z najczęściej używanych czasowników w norweskim. Å si, czyli mówić, powiedzieć. Å si. Jeg sier oznacza mówię. Jeg sier. Zwróćcie uwagę, że mówimy sier. Mamy tutaj dwie sylaby. Sier. A jak powiecie, ty mówisz? Du sier. Zapytajcie, mówisz? Sier du? Sier du? Pamiętacie, jak powiedzieć co po norwesku? Hva? Zapytajcie, co mówisz? Hva sier du? Hva sier du? Norweskie at oznacza że. At. Powiedzcie, mówię, że. Jeg sier at. Jeg sier at. Jeg skal hjem oznacza jadę do domu lub idę do domu. Powtórzcie na głos. Jeg skal hjem. A jak powiedzielibyście, mówię, że jadę do domu. Jeg sier at jeg skal hjem. Jeg sier at jeg skal hjem. A jak powiecie, co mówisz? Mówię, że jadę do domu. Hva sier du? Jeg sier at jeg skal hjem. Hva sier du? Jeg sier at jeg skal hjem. On mówi, że jedzie do domu.
Han sier at han skal hjem. Han sier at han skal hjem. Powiedzcie, co ona mówi? Ona mówi, że jedzie do domu. Hva sier hun? Hun sier at hun skal hjem. Hva sier hun? Hun sier at hun skal hjem. I helga lub i helgen oznacza w weekend. I helga. I helgen. Jak zatem powiecie po norwesku Adam jedzie do domu w weekend? Adam skal hjem i helga. Adam skal hjem i helga. A teraz powiedzcie, Adam mówi, że jedzie do domu w weekend. Adam sier at han skal hjem i helga. Adam sier at han skal hjem i helga. Jak powiecie po norwesku, co on mówi? Mówi, że jedzie do domu w weekend. Hva sier han? Han sier at han skal hjem i helga. Hva sier han? Han sier at han skal hjem i helga. Å komme tilbake oznacza wracać. Å komme tilbake. Powiedzcie, wracam. Jeg kommer tilbake. Jeg kommer tilbake. Pamiętacie, jak po norwesku powiedzieć w przyszłym tygodniu? I neste uke. Z tym, że i możemy pominąć. Możemy również powiedzieć neste uke. Jak zatem powiecie po norwesku on wraca w przyszłym tygodniu?
Han kommer tilbake i neste uke. Han kommer tilbake i neste uke. Powiedzcie, co on mówi? Mówi, że wraca w przyszłym tygodniu. Hva sier han? Han sier at han kommer tilbake i neste uke. Hva sier han? Han sier at han kommer tilbake i neste uke. Jeg skal til Polen oznacza jadę do Polski. Jeg skal til Polen. Powiedzcie, jadę do Polski w weekend. Jeg skal til Polen i helga. Jeg skal til Polen i helga. Świetnie. Forma przeszła od jeg sier to jeg sa. Jeg sa. Czyli powiedziałem. Jeg sa. Powiedzcie, powiedziałem, że jadę do Polski w weekend. Jeg sa at jeg skal til Polen i helga. Jeg sa at jeg skal til Polen i helga. Jak zapytacie, co powiedziałeś? Hva sa du? Hva sa du? Powiedzcie, co powiedziałeś? Powiedziałem, że jadę do Polski w weekend. Hva sa du? Jeg sa at jeg skal til Polen i helga. Hva sa du? Jeg sa at jeg skal til Polen i helga. A jak powiecie, co powiedziałeś? Powiedziałem, że wracam w przyszłym tygodniu.
Hva sa du? Jeg sa at jeg kommer tilbake i neste uke. Hva sa du? Jeg sa at jeg kommer tilbake i neste uke. Zanim przejdziemy do zadania domowego, nauczę was jeszcze jednego wyrażenia z czasownikiem å si. Sier du det? Oznacza naprawdę? Poważnie? A dosłownie mówisz to? Sier du det? Na przykład Anette har fått ny jobb. Sier du det? Anette dostała nową pracę. Poważnie? Inny przykład. Anette har fått ny kjæreste. Sier du det? Anette ma nowego chłopaka. A dosłownie Anette dostała nowego chłopaka. Poważnie? Czas na zadanie domowe. Jak powiecie po norwesku? Co mówisz? Mówię, że jadę do domu. I drugi przykład? Co powiedziałeś? Nic. A jeżeli podobała wam się ta lekcja, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. Takk for at dere så på. Ha det bra.